Siostra, dzisiaj zarobiliśmy aż 0 złotych. A za co zapłacimy, siostra?
Siostra, to możemy iść do sklepu.
Nie mamy przecież pieniędzy. A to ukradniemy?
A nic nie zapłacimy, ale chociaż popatrzymy.
No to możemy popatrzeć. Chodźmy, siostra, już do sklepu. Gdzie dziewczyny tutaj stąd? Jesteście za biedne. Aha, to my chodźmy, siostra. Jakby co, widzowie, to tylko do odcinka.
Ale baba z tej baby.
Nie mówcie tak na nikogo, nie wolno tak. I to tylko pod odcinek. Tą panią chciała nam dać prezent, ale odeszła. To nie wiem, chyba nam jednak nie chciała.
Tak, też to zauważyłam.
Niestety. Nie, bo w przedszkolu będzie dużo kłopotów.
Ijmy się do przedszkola.
Może lepiej nie, bo będzie za dużo kłopotów i będą nam wyganiali. Może do tej sali zabaw, tam gdzie jest niedaleko stąd, tam u góry. Jak myślisz, może tam się wkradniemy, tylko że tam mogą być urodziny, no bo tam się świętuje urodziny dziecka na przykład. Okej. Jak nie chcesz, to nie.
Nie, bo do trójki.
A, to ty chcesz do trójki. No to dobra, tam możemy się wkraść, no bo tam jest całkiem fajnie. Już idę, już idę. Szybko biegniemy za sobą.
Siostra, nie fałszuj.
Znaczy ja za siostrą. Siostra, co ty robisz? Chodź tak, idziemy. Dobrze się cieszysz, skaczesz, ale ukryj się, chodź. Boże, ludzie nas zauważyli. Chodź, wiem, że się cieszysz, pobawimy się w końcu. Gdzie ty uciekasz? Chodź tu, tu. Chodź, ukryj się, ukryj się. Ukryj się. Ja idę na drugie piętro. Dobra, nikt nas nie słyszy. Już się nie ukrywamy. Chodź, nie wiem gdzie. Gdzieś obojętnie. Tu jest. No to nie wiem, czy uciekać, czy co. Czy to jest jakaś ochrona, czy pani od tej sali. Nie wiem, nie wiem, nie wiem i jeszcze raz nie wiem. Nie wiem, co mam zrobić ogólnie. No ty też nie wiesz z tego, co widzę.
Nie wiem.
No to chodźmy chyba. Nie wiem, ale chyba chodźmy. Raczej tak.
Nas wpiszę.
To dobry pomysł. W końcu będziemy chodzili do przedszkola.
A ja jestem Ala, jakby co, proszę pani. Jakby co, widzowie, to nas jakaś pani złapała, ale dobra tam, nieważne. Znaczy w systemie, ale jesteśmy zapisane, bo ty nas zapisałaś. Ej, siostra, a jak się bawi w przedszkolu, bo ja nie wiem. Ty też pewnie nie wiesz, nawet nie mam znajomych i lepiej, bo by nas pewnie denerwowali.
Nie wiem.
Oj, nie wiesz. Siostra, ale mam plan i to dobry. Bo w przedszkolu dostaliśmy przed chwilą jedzenie. I zjedliśmy. No to może zostały resztki <clears throat> pod stołem lub w ogóle w kuchni, jak będziemy w przedszkolu wychodzili. No to musimy zobaczyć. To jest no, normalnie piękny pomysł. Nie będziemy musieli wydawać naszych pieniędzy. W sumie nie mamy ich. Ale dobra tam.
Resztki.
Tak, resztki, resztki. To dobry plan. Pewnie dobry plan wymyśliłam. Chodź na dół, poprosimy o resztki. Dzień dobry, poprosimy resztki. I w ogóle dzieci mówi, że jest jakaś dzisiaj kasza lub kasza manna, nie wiem. I niby ona jest fuj, a dla nas pewnie no fajnie, że masz i pewnie no dobra jest dla nas, pewnie pyszna.
Już mam.
Ogólnie widzowie, to zaraz będzie part 2. Natasza, pożegnaj się, już koniec.
Papatki.